Mamy bardzo głośno! Zawisza Bydgoszcz!
Zawisza Bydgoszcz! Zawisza Bydgoszcz! Zawisza Bydgoszcz!
Bez policji uwierzyła, Bydgoszcz Polsce ośmieszyła!
Bez policji uwierzyła!
Aby z sektora gości dopingować naszą drużynę. No i co jest najgorsze, ośmiesza nas w pewnym sensie, powołując się na kłamstwa policyjne, że kiedykolwiek mieliśmy zakłócić mecz piłkarski reprezentacji Polski, Polska RPA. I podaję to jako jeden z głównych powodów nieodbycia się meczu w naszym mieście. Za chwileczkę nasz kolega Stasiu odczyta petycję i z tą petycją pójdziemy do pani mes i zapytamy, dlaczego dyskryminuje kibiców Zawiszy Bydgoszcz.
Pani Ewa Mes, wojewoda kujawsko-pomorski. Pani wojewodo, my kibice Zawiszy Bydgoszcz przyszliśmy dziś pod Urząd Wojewódzki, aby zaprotestować przeciwko wydanym przez panią zakazom udziału zorganizowanych grup kibiców gości w meczach piłkarskich na stadionie Zawiszy i wybranych meczach na stadionie Olimpii Grudziądz oraz wyrazić swoje oburzenie w związku z wybitnie polityczną, podjętą na zamówienie decyzją zakazującą rozegrania w Bydgoszczy międzypaństwowego spotkania Polska-RPA, w uzasadnieniu której posłużyła się Pani pomówieniem kibiców Zawiszy. Pani wojewodo, zamykając sektor gości na stadionie Zawiszy oraz dyskryminując kibiców Cracovii i Zawiszy, uniemożliwiając im udział w meczach wyjazdowych na stadionie Olimpii Grudziądz, dołączyła Pani do ogłoszonej i prowadzonej od 2 lat krucjaty przeciw największemu złu w Polsce, kibicom piłkarskim. Ponadto kuriozalne stanowisko w kwestii odwołania meczu reprezentacji Polski nie tylko ośmieszyło nasze ukochane miasto, ale pokazało totalną niekompetencję oraz bezgraniczne podporządkowanie poleceniom z Warszawy. Podejmując godzącą w dobre imię Bydgoszczy oraz urażającą godność bydgoszczan decyzję, postawiła Pani absurdalne zarzuty organizatorom meczu i właścicielowi stadionu oraz posłużyła się pomówieniem w stosunku do kibiców Zawiszy, którzy według Pani chcieli wyrazić swoją dezaprobatę dla działań podejmowanych przez władze państwowe i PZPN w celu skutecznej walki z chuligaństwem stadionowym. Jeżeli swoją wiedzę czerpała Pani z tajnych, operacyjnych danych policji, to serdecznie gratulujemy informatorów, inteligencji oraz rozeznania tematu i kibicowskich realiów.
Członek zarządu Stowarzyszenia Kibiców Zawiszy Bydgoszcz.
Miło mi bardzo. Dzień dobry.
Miło też jest nam bardzo, tylko z kolei okoliczności są dla nas bardzo przykre. Zamyka pani nam, pani wojewodo, stadiony. Nie wiadomo z jakiego powodu. A myślę, że w trakcie rozmowy będziemy mogli sobie to jak gdyby wyjaśnić. Ale tak na początek, jak już dżentelmeni, podarujemy pani taki miły prezent. To jest nasza pocztówka wyprodukowana przez nas, a to jest prezentacja drużyny na Wyspie Młyńskiej, pięknie promująca miasto Bydgoszcz. Myślę, że to już będzie jakaś pamiątka naszego wspólnego spotkania.
Nie w czasie 13 sierpnia, pani wojewodo, 13 sierpnia.
Nie. 13 sierpnia. A tu oczywiście mamy przygotowaną petycję.
To jest petycja, która została przed chwilą odczytana.
Przed chwilą odczytaliśmy. No myślę, że byłoby konieczne zaznajomić się z tą petycją, chociaż ona jest co prawda długa, ale też no warto by się...
No ale to nie w tej chwili, czy mi opowiecie, czy będziemy rozmawiali z tej nowej.
No myślę, że jeżeli porozmawiamy, to treść
W trakcie rozmowy, tak jak
Proszę bardzo.
petycji przekażemy.
rozmawialiśmy. Dobrze, to zapraszamy Państwa. Niestety dziękuję, tak jak mówiłem wcześniej. Spotkanie jest dla przedstawicieli stowarzyszenia i dla pani wojewody.
A gdzie transparentność? Gdzie transparentność?
Krótkie ujęcie tylko przy stole mogą Państwo i...
Ale gdzie transparentność?
Proszę Państwa, jest tu
Czy pytanie zostanie...
coś, co boli, ale zdajecie sobie Państwo sprawę, że jako wojewoda odpowiadam za bezpieczeństwo.
Dobrze, panowie, dziękuję bardzo. Zapraszam. Dam znać. Zapraszam panowie. Roman.
To jest jedna sprawa.
Słuchaj.
Proszę mi wierzyć, że jeżeli organizatorzy tych imprez przestrzegali zasad
Tak.
Najlepsze ulgi.
przepraszam,
Nie państwo, jasne. Do widzenia.